Dzień dobry. Dzisiaj zapraszamy na zajęcia, w których będziemy wspierać rozwój społeczny dziecka. Drodzy rodzice, opiekunowie, prosimy pamiętać, aby realizować nasze zajęcia, gdy wasze dziecko jest wyciszone, znajduje się w miejscu, w którym czuje się komfortowo i nie jest narażone na niepotrzebne bodźce, jak telewizor, radio, telefon. Jeżeli zauważą Państwo, że dziecko jest pobudzone, zaniepokojone, ma trudności z koncentracją uwagi, warto przełożyć realizację zajęć. Może to będzie kilkanaście minut, a może dłużej. W razie trudności prosimy o kontakt telefoniczny lub mailowy z terapeutą. Wiek przedszkolny jest to okres, w którym dziecko poznaje siebie i otoczenie, zdobywa wiedzę i praktyczne umiejętności. Doświadczając różnych sytuacji, a także dzięki obserwacji otoczenia, zmienia się samo dziecko, jak i jego sposób działania. Zaczyna dostrzegać potrzeby innych, a także to, że nie stanowi centrum świata. Dziecko musi nauczyć się przezwyciężać swoje dążenia do spełnienia własnych pragnień. Przystosowanie do świata pełnego innych osób, jak i różnych przedmiotów wymaga czasu. Warto wspierać dziecko w tym poprzez na przykład rozmowę czy omawiając różne sytuacje o charakterze społecznym. Przyjrzyj się obrazkom. Opowiedz, co na nich się dzieje. Jak dzieci traktują zwierzęta? Jak myślisz, czy to, co robią, jest dobre, czy złe? Na pierwszym obrazku dziewczynka wyprowadza psa na spacer. Na drugim obrazku dziewczynka ciągnie psa za ogon. Zastanów się, które zachowanie jest dobre, a które złe. Najpierw wskażemy dobre zachowanie. To jest to. Dziewczynka wyprowadza pieska na spacer. Trzeba wyprowadzać psa na spacer albo wypuszczać go na podwórko, żeby piesek mógł pobiegać, pobawić się, a także się załatwić. Więc to jest bardzo ważne. I bardzo fajnie, że dziewczynka wyszła z nim na spacer. Widać, że ona jest zadowolona i piesek.
Na kolejnym obrazku jest złe zachowanie. A to dlaczego? Dlatego, że dziewczynka ciągnie pieska za ogon, a pieski nie lubią być ciągnięte za ogon. Może je to na przykład boleć. Jest to na pewno nieprzyjemne, a dziewczynka, widzimy, się złości, więc może robić to naprawdę mocno i to nie jest dobre zachowanie. Przyjrzyj się obrazkom. Opowiedz, co na nich się dzieje. Jak dzieci traktują zwierzęta. Zdecyduj, na których obrazkach zachowują się dobrze, a na których źle. Na pierwszym obrazku chłopiec karmi rybki. Na drugim obrazku chłopiec wrzuca zabawki do akwarium. Na tym obrazku chłopiec kopnął kotka. Na ostatnim obrazku chłopiec głaszcze kotka. Zastanów się, kiedy dzieci zachowują się dobrze, a kiedy źle. Opowiedz o tym osobie w Twoim otoczeniu, może są tam rodzice, może kolega, koleżanka, może wujek, ciocia. Zastanów się i porozmawiaj z nimi też o tym, skąd wiedziałeś, że to zachowanie jest dobre lub złe. Najpierw wskażemy dobre zachowanie pierwszego chłopca. To jest to. Chłopiec karmi rybki. Jest to dobre zachowanie, ponieważ rybki często są głodne i warto je nakarmić. Nie mogą w akwarium same zdobyć pożywienia, dlatego my musimy je dostarczać. Złe zachowanie to jest to. Zobacz, chłopiec wrzuca tu zabawki. Rybki mogą się przestraszyć, a do tego będą dalej głodne, ponieważ nie dostały jedzenia. Tutaj mamy drugiego chłopca. Które zachowanie jest dobre? To jest to. Chłopiec głaszcze kotka. Zobacz, chłopiec jest zadowolony, że głaszcze kotka, jak i kotek jest zadowolony, że jest głaskany. Kotki lubią, gdy się je głaszcze, wtedy, kiedy one też mają na to ochotę. Wtedy i ty możesz się cieszyć tym, że głaszczesz kotka, jak i on się cieszy, że może z tobą spędzić czas. Złe zachowanie to jest to. Zobacz, jaką smutną minkę ma kotek.
Widać, że go to w ogóle, że jemu się to nie podoba i jego może po prostu to boleć, ponieważ chłopiec go kopnął. To jest złe zachowanie. Jak widzimy, jest chłopiec bardzo zły, ale nie powinien kopać kotka. Przyjrzyj się obrazkom, opowiedz, co na nich się dzieje. Otocz pętlą te, na których dzieci dobrze się zachowują. Ty możesz wskazać te obrazki, na których dzieci dobrze się zachowują. Na pierwszym obrazku dziewczynka czesze psa. Na drugim chłopiec rozgania gołębie. Na trzecim chłopiec bawi się z kotkiem. Na czwartym obrazku dziewczyna karmi ptaki. Na piątym obrazku dziewczynka dotyka patykiem psa. Dotyka, może go szturcha. Na szóstym obrazku chłopiec chce oblać wodą kotka. Zastanów się, które zachowania są dobre, a które złe. Porozmawiaj z osobą w Twoim otoczeniu na temat tego, dlaczego tak uważasz. I po czym poznałeś, że to zachowanie może być dobre lub może być złe. Najpierw wskażemy obrazki, na których dzieci zachowują się dobrze. Pierwszy z nich to jest ten. Dziewczynka czesze psa. Możemy powiedzieć, że dziewczynka lubi czesać psa, ponieważ się uśmiecha. A pies lubi być czesany, ponieważ siedzi spokojnie i widać też, że jest zadowolony. Drugie dobre zachowanie to to. Chłopiec bawi się z kotkiem. Widać, że chłopiec lubi to robić, jest uśmiechnięty, kotek spokojnie bawi się i każdy z nich cieszy się tym, że razem mogą spędzić czas. Kolejne dobre zachowanie to dziewczynka, która karmi ptaszki. Zimą jest mniej pokarmu dla ptaszków, więc dobrze jest je nakarmić. Dziewczynka ma chyba tutaj w takiej torebce ziarenka i karmi ptaszka, który jest pewnie głodny. To są wszystkie dobre zachowania dzieci.
Teraz wskażemy złe zachowania dzieci. Pierwszy z nich to jest to. Chłopiec rozgania gołębie. Zobacz, gołąbki chciały zjeść spokojnie ziarenka. Ale chłopiec im to uniemożliwił, ponieważ je rozgonił. Może coś krzyczał. Na pewno się przestraszyły, ponieważ szybko odleciały. Kolejne złe zachowanie to to. Dziewczynka chyba szturcha pieska albo go klepie patykiem. Pieski nie lubią, kiedy się im tak robi. Dlatego możemy też zwrócić uwagę na to, że dziewczynka chyba jest zła, więc może to robić nawet dość mocno. I to nie jest dobre dla pieska. Kolejne złe zachowanie przedstawione jest na tym obrazku. Chłopiec chce oblać kotka wodą. Koty nie lubią być oblewane wodą. Dlatego nie jest to dobre zachowanie, ponieważ kotek będzie później smutny. Karty pracy pochodzą z publikacji Co dzień naprzód, oto świat. Karty pracy dla dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Autorzy to Maria Dawidowicz i Katarzyna Kozak. Wydawnictwo Harmonia. To już koniec zajęć. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.